Witam serdecznie. Nazywam się Lucjan Wesołowski, jestem muzykiem i chciałbym Państwa zaprosić na pokaz instrumentów etnicznych z różnych krajów świata. Jest to film zrealizowany w ramach projektu Kultugranty dwa zero i we współpracy z Łódzkim Centrum Wydarzeń. Przedstawiam bęben afrykański pochodzący z Zimbabwe. Jest on typowy dla tradycyjnego stylu muzycznego zwanego Shona. Bęben ten jest w całości pokryty skórą. Widać jeszcze resztki sierści zwierzęcia. Posiada on dwie membrany, na których można grać. Można też grać na jednej membranie. Posłuchajmy, jak zabrzmi ten bęben grany w ten właśnie sposób. Jednak ciekawiej brzmi ten bęben, gdy wykorzystujemy obie membrany. Obydwie membrany mają nieco inne brzmienie. Dzięki temu uzyskujemy ciekawszy efekt. Posłuchajmy jeszcze improwizacji opartej na różnych rytmach afrykańskich.